Ziemię stworzył ktoś. Stworzył ją dla eksperymentu, ponieważ w miejscu zwanym gdzieś potrzebny był lóż. I teraz, kiedy stworzył Ziemię i stworzył pierwsze organizmy, które w tym wypadku były organizmami roślinnymi, jeszcze co ciekawe wodno-roślinnymi, to okazało się, że produkcja luszu jest naprawdę bardzo na niskim poziomie. Mało tego, w zasadzie on jest niemalże bezwartościowy, bo możemy wyróżnić lusz czysty i zanieczyszczony, czyli ratyfikowany, to jest ten najczystsza forma luszu, czyli najwyższa miłość, prawda?
Ambrozja.
Tak. Metta super love. I teraz zaczął eksperymentować. Okej. Wprowadził następny typ mobila. Ruchomy, ruchliwy mobil, który porusza się w tej wodzie. O, zaczyna się coś dziać. Jeden mobil goni drugiego. Zaczyna się walka o przetrwanie. Ale to dalej nie dawało żadnych takich poważnych rezultatów. Stworzył więc mobile, które poruszają się na lądzie. I w zasadzie porzuciłby ten eksperyment, ale w pewnym momencie zauważył, że w momencie, kiedy mobile walczą o przetrwanie, a nie tyle o przetrwanie, ale o przetrwanie swojego potomstwa, zauważył, że wydzielił się lusz mniej zanieczyszczony. Czyli dochodzi jakiś rodzaj właśnie namiastki troski, prawda? Czyli rodzaj na przykład emocji, która stwarza rodzaj energii, która jest czystsza, bliższa jakby temu czemuś, co możemy określić jako miłość.